Powinienem trafić. Hej, witajcie w pierwszym odcinku na moim kanale z takiej gierki fajnej bardzo.
Potrafiłbyś wtedy odpocząć.
Dokładnie nie wiem, jak ona ma na imię, ale link będzie w opisie oczywiście do tej gierki. A dzisiaj będziemy policjantem.
Zaczynamy. Próba numer jeden.
O, tutaj zobaczcie, menu policjantem.
Odpalaj ten
O.
wóz.
Więc zaczynamy naszą służbę.
Bezpieczniki ustawione, zasilacze.
Zaczynamy naszą służbę.
To dobrze, bo nie chcę stracić małego w latach pięćdziesiątych.
Tutaj.
Co? Wygłupiaj się. Nie mów tak.
Tak, tak.
To tylko głupi żart.
Dobrze, więc my już możemy iść na służbę.
Na pewno. Nie mam pojęcia o podróżach w czasie. Może to wszystko żart. Szafa gra. Wkładaj gaz. Cofnę cię o tydzień, pochodzisz godzinę, a wrócisz za dziesięć sekund. Logiczne?
Słuchajcie, oczywiście jedziemy.
Powodzenia. Dasz radę. Słusznie.
Można, ale jak to kosztuje?
Jadę. Odliczam. Trzy. Dwa. Jeden. Chyba coś jest nie tak. To Scott? Pewnie.
Bro, wood body.
Dłubie mnie w krzyżu. Wyciągnij. Próbuję.
No jak ty jedziesz, baranie jeden? Dobra, co się dzieje? Włączam syreny. Minąłem go już dosłownie. O, mam go tutaj. Dobra, mam go, mam go. Mam go. Mam go. Kurde, no. Złapię cię. Jeden. O kurde, o kurde. O, o kurde. O. Dobra, tutaj, dobra, szybko, bo tutaj podejrzewam, że jest jakiś napad może. Czekaj, czy to jest bank? To jest bank. Wjeżdżamy! Nic się nie dzieje.
Coś takiego. Zmienił się w dziecko. Między innymi.
Paradoks E P R. Nie lata płynie przez czas, tylko czas przez lata. Nikt was nie ostrzegł? Ty. Serio? Na szczęście tu jestem. Carlos. Zająłem się tym. Czasoprzestrzeni G P S.
No i do kicia lewiesz szybko.
Chcę tylko pokoju. Urazy zżerają. Nie chcę ich.
No i dobra.
Ja też.
Mamy chyba wszystko jest.
Mamy szansę zdobyć kamienie odpowiedź czekamy cel.
Chyba wszystko jest tutaj?
Odzyskać, co stracone.
Tutaj wszystko jest, dobra.
Zatrzymać, co mamy. Za wszelką cenę.
Dobra, więc ja tutaj, słuchajcie, poustawiam pachołki, żeby były ten na banku.
I ewentualnie nie dać się przy tym zabić. To mamy układ.
Ale ja nie jestem zła, ja właśnie jestem tutaj policjantem, ja nie zrobiłem napadu. Nie zrobił tego napadu. No zostaw mnie, frajerze jeden! No typ mnie tutaj ciągle dojeżdża. Jakiś typ mnie tutaj ciągle dojeżdża. Dobra.
Sami.
Tutaj holownik przyjechał.
Dlaczego?
O kurde.
Zrobię to dla ciebie. Musi zniknąć z garażu, zanim Morgan zacznie na nim zjeżdżać.
Aj, no i dobra.
Dziękuję panu. Tylko o tym nie mów. Dla reszty nic nie ma. Bo ich zbierzemy, prawda? Pracujemy nad tym.
Jak trafię, kupuję.
Człowieczku, gdzie wielka zieleń? Kuchni. Super.
Wyjeżdżamy.
Uważaj przy siadaniu. Masz tu jakieś...
To są z Nefs.
Co tam wybiorą człowiek?
Czekaj, a właśnie czekaj, czy można być Nefs sobie? Nefs. No ale... Dobra. Sorry, że się tak nie odzywam, no to mój pierwszy kanał, no ja bardzo nie wiem, co mam gadać, tak. Uuu, dobra, mamy już jedno miejsce. Mamy już jedno miejsce. Mamy tu jakieś jeszcze jedno miejsce. Mamy tu jakieś miejsce. Szybko. Będę tu z bronią. Co tutaj jest? Co tutaj się dzieje? Ucieka glina jakaś chyba, kurde. Nie wiem, co tutaj dokładnie się stało za bardzo.
Nędza po tych wszystkich pałacach i magicznych młotach.
Odpuść. Stracili Asgard i poddany tam zawsze do.
Co tutaj się dzieje? No szeryf, przecież że po prostu szeryf.
Niepotrzebnie przyjechałem.
Ale żart, nie? No to jest taki bombowy ten.
Tak.
Czy tu jest szeryf, nie?
Tak się cieszę z wami.
Tu jest szeryf.
Wolałam cień dawnych lat. Rok?
Co tu jest? Szeryfy są.
Nie przyjmie cię. Aż tak źle.
Mmm, to chyba jest wszystko dobrze?
Zobacz. Aż tak.
Nie no dobra, to już mogę wyłączyć wszystko. Jest chyba tutaj... No nic się nie dzieje, dobra, tutaj jest dobrze, spoko. Dobra, i tutaj stopik. Sobie przyjadę, no tak myślę sobie pojadę.
Coś ci złego.
A, sobie w lewo pojadę. Sobie w lewo pojadę.
W sprawie kapliczki. Tradycyjny Max zginął dwa tygodnie temu, a na zwłoki ledwo coś widać.
Włączam wskaźnik. I teraz sobie tak myślę, że
Jak dobrze was widzieć.
są gliny, nie?
Chodź, mały draniu. Wystarczy. To nie jest konieczne. Mika i Korga znasz. Opela. Piwo w wiadrze. Logujcie się. Sieć otwarta.
A, a, jeszcze coś takiego.
Nazwał mnie Paul.
I tego tutaj. O, o czerwone tutaj mogę
Nazwał mnie Paul.
Co się dzieje? Dobra, dobra, już jadę, czekajcie, dobra.
Jeśli się nie wylogujesz,
Dobra, dobra, już. Ale auto.
Płacz się tatusiowi, gówniarzu.
Co się dzieje? Szybko! Wjeżdżam! Tu ktoś powinien być na temat.
Jeśli podskoczy, powiedz. Co pijemy? Mam piwo, tequilę.
O! Wracać tu! Debile jedne. Nie, dobra, tutaj się nie przejadę.
Dobrze się czuję. Źle wyglądam? Jak roztopiony lód. Przyjechaliście pogadać?
No jedź, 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 debile.
Możemy wszystko naprawić.
To ja tutaj sobie weźmiemy jakiś kątek fajny.
Znaczy, od tygodni się użeram. Thanosem.
TikTocka. O kurwa. Kurde, nie działa nic. Dobra.
Nie wymawiaj tego imienia.
Teraz sobie...
Bo nie wymawiaj. Zabierz rękę, proszę.
Dobra, jedź debilu jeden, jest, jedź frajerze!
Uwaga. Kieruję się na północ.
Powiedz im
Uwaga. Kieruję się na północ.
A to debil. Rozumiem.
Dawaj, zatrzymaj go. Dobra, nie zatrzymam go. No jak ty jedziesz, baranie? No może blokuje mi przejście, jak ja tutaj, ja tam tutaj gangstera gonię. Ja w ogóle nie wiem, co on zrobił, ten debil tam co jechał. Kurde. Kurde, nie. O ja. Oj. Ja w ogóle nie wiem, co ten debil tam zrobił. Przesuń się. O kurde.
Lepiej sprzątać. Nie.
Dobra, wyłączmy sobie światła.
Potrzebuję.
No Jezu. Posłuchajcie, to by było chyba na tyle. Oj.
Prawda?
Centrala, rozpocząłem patrol. Patrol.
Ja.
Centrala, skończyłem patrol. O kurwa. Jezu, wyjście mam na blacie i buty po tacie. Wyjście mam na blacie i buty po tacie. Wyjście mam na blacie i buty po tacie. Wyjście mam na blacie.
Dlaczego? Nic nie zrobię. Wy przeżyliście, a kurwa.
Apa, apa,
Macie. Nie będziecie już krzywdzić ludzi. My? Oszalałeś?
Map. Zajebiście, wyściągnąłem, zajebiście, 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 zajebiście. Piszcie w komentarzach, zajebiście, piszcie w komentarzach, zajebiście.
Piszcie w komentarzach zajebiście. Piszcie,
Zaczekaj.
piszcie w komentarzach zajebiście.
Dam ci wszystko.
A wam przypnę serduszko.
Czego chcesz? Tego, czego chcę. Nie możesz mi dać.
Co tutaj jest? Jako bank. To tutaj sobie na fulla wezmę i sobie tutaj wejdziemy. Co my tutaj, co tutaj się dzieje?
Nie powinno cię tu być.
O proszę, mamy tutaj wszystkich więźniów. No dobra.
Mam robotę.
No i słuchajcie, to by było na tyle. Ja się z wami żegnam.
Tam to na zewnątrz.
Nara.